Hejka, witam was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. I teraz nie wiem, o co kurwa tutaj chodzi. Ta wersja Movie Star Planet jest nieaktualna. Dostępna jest nowa wersja Movie Star Planet. Czy chcesz ją ak- aktualizować? Zostaniesz wylogowany. Hmm. Okej. No okej, tak. Zobaczmy. I zobaczymy, co się stało. Y, dziwne miny. Jakieś dziwne miny się tutaj dzieje. Ta smutna, ta wściekła. Pewnie się pokłóciły, czy coś takiego. No pewnie się pokłóciły. A i chciałam wam powiedzieć, że mam nowy konkurs na look. Yy, najpopularniejszy look, jaki mi zrobicie, wygrywa. I osoba, która zrobiła ten look, dostaje listę życzeń oraz ubiorę ten look na odcinku. Zobaczymy, co się zmieniło. Hmm, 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 hmm. Ciekawe, co znowu aktualizują. Hmm? No, ciekawe, co się stało. Aha, nic się nie stało. Okej. Nic się nie stało. To taki nowy motyw, że nic się nie stało po prostu. Nic. Aha, tu jest coś nowego. Jezus. Hej. Nie. Nie, co tu? Kto kuma, o co chodzi? Okej, robimy to, co ta gra. Robimy to, co to coś. Okay, oglądajcie sobie. Puh. Kumacie, o co chodzi? Tutaj coś się zmieniło? Tutaj coś się zmieniło? Bo ja nie wiem. Coś to się chyba zmieniło. A może chodzi o to? No okej. Czyli zobaczmy, może znowu usunęli casting. Przed chwilą był. Jest. Spokojnie. A może Samantha powróciła? Może o to chodzi?
Z każdym dniem to jest trochę dziwne, że co dwa dni Movie Star Planet wraca do starej formy. I jeśli tutaj będzie Samantha, to będę sto procent pewna, no bo tak, tak znikąd powrócił casting. Tak znikąd? Może Samantha jeszcze powróci i Pixie Star usuną jako moderatora. Mia-, mam nadzieję, że tak będzie. Tylko że tutaj nikogo nie widzę, więc nie mam kogo oglądać. Proszę. O nie. Nie, to Pixie Star ciągle. A za co ja dostałem? Hardcore piąta E. Też jestem z klasy E, ale nie piątej E. Mm. Trzy. Trzy, on jest chyba z mojej klasy. Się o rok... Dobra, nie powiem. Nie powiem. Tak więc zachęcam Was do brania udziału w konkursie na looki. I w ogóle, ej, będzie problem, bo ja nie mam dużo ciuchów. Serio, nie mam dużo ciuchów. No, mogę wam pokazać, że mam mało. Ale ładnie, ładnie dokompletuję. Umiem je ładnie dokompletować. O, patrzcie. Mam teraz takiego, takie o, taki o, mam tutaj ubiór, nie? Taki tutaj mam ubiór teraz. Sorry, że tak szerowało, okej. I patrzcie, jeszcze mam taki ubiór, nie? Mam jeszcze... Czy, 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 czy. No dobra, to widzieliście na poprzednim odcinku. No, na poprzednim odcinku z Movie Star Planet oczywiście. I sorry, że tam ostatnio tak słabo mnie było słychać. Jakieś dziwne te odgłosy. No nie, dobra, ja byłam tak ubrana. Tak. Teraz jeszcze kolczyki. Mam dwie pary do tego. To w pewnym sensie te dwa jedne komplety. Jeszcze jest taka para i taka para. A pokażę wam coś, co pewnie już widzieliście na wcześniejszych odcinkach.
Proszę mnie nie podglądać, jasne? Dziś zrobię taki piękny makijaż, o. Od razu lepiej. To pewnie już widzieliście na Roxy Love. Roxy Love. Jowe. To jest mój jeden strój oraz mam jeszcze, czekajcie. Mam jeszcze jeden strój. Albo tak. Albo czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Albo tak. O. Tak więc. Pa. W następnym odcinku spróbujemy wytropić tą aktualizację, no chyba że nam się teraz uda. To jeszcze raz wejdziemy. Ja nie wiem, o co chodzi, może wy wiecie, o co chodzi. Y, y, aha, dobra, to trochę dziwnie. Ja, ja myślę, że tam pisze nie hejtuj, chociaż nie wiem. Kumacie, o co tutaj chodzi? Czy macie pomysły na ulepszenie M S P App? Up. Up. Ja mam. Ja mam. Ej, no ja mam. Ja mam. Ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Ludzie, ja mam pomysł. Ja mam pomysł.
Ja mam pomysł.
Mam to w dupie. Oglądamy. Hmm. Ja mam pomysł. Pixie Star. Pixie Star. Co ty tam robisz? No wiesz ty co? Mam tu gdzieś, ty głupia jedna. <sighs> Tak więc. Tak oto się skończyła Tak oto się skończyła. Tak się skończyła nasza aktu. Tak się skończyła nasza aktualizacja. Aktualizacja. Flora, tam się drze pies, tu są się dzieci. Ja nie mam jak tutaj co mówić. Ja pierdzielę. Uuu. O dobra, tak więc. Okej, więc ej, kończymy za trzy, dwa, jeden.